Ej, dziewczyny, co jest Kornelia? Właśnie, co jest Kornelia? A wiecie, że ostatnio my zawsze stoimy pod tym blokiem, znaczy w sensie na rynku i sobie o czymś tam gadamy, nie? I musimy zawsze, jak zawsze, stać jak debile. Nie stoimy jak debile, Kornelia, tylko sobie o czymś tam, o jakichś tam pierdołach rozmawiamy, co nikogo to nie obchodzi, nie Laura? No właśnie, Antonina. No. Ale co z tego, dziewczyny? Miejcie to w dupie, teraz rozmawiamy o jakichś tam rzeczach, co nie? No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Jak stoimy na rynku, no to stoimy, no Kornelia, co ty masz za jakiś problem od razu? Nie no, ja tylko po prostu uwzględniam fakty, no bo my jak zawsze tutaj stoimy, nic nie robimy i takie tam właśnie. Ale nie mówię tu nerwowo, no przecież to wiadomo, że kochamy nasz wągrowiecki rynek i o czymś tam mówimy, nie? No to oczywiste, Kornelia. No właśnie. No to możemy o czymś tam porozmawiać, co nie? Oczywista. Dobra, no to może porozmawiamy o kosmetykach, znaczy w sensie o jakichś tam rzeczach, może Sinsaya, co tam mają ciekawego, albo tam w Half Price, co tam mają, w Rossmannie, coś mają ciekawego. No w sumie to jest zajebisty pomysł na ten temat, co nie, Patrycja? Oczywiście, Agata. No to o jakim sklepie chcecie rozmawiać? Właśnie, Edyta, masz jakiś pomysł? Może o Biedronce porozmawiamy, czy tam o Dino? Jak wam się po prostu wydaje. Jak nam jest wygodniej w sensie. No to najpierw możemy porozmawiać o Biedronce, bo Biedronka jest taka droga, że normalnie nie uwierzycie, ile kosztuje teraz masło. Ile? Właśnie ile? Zgadnijcie. 5 zł. Znaczy w sensie, no 5 zł to już dawno było, ale teraz podrożało, bo jest po 15 zł. Ło kurde, naprawdę? Jezus Maria, kto by się czegoś takiego spodziewał? Co chwilę żonglują cenami, nie wiem czemu. No właśnie, co chwilę żonglują cenami zauważyłam, nie? Bo jak byłam w Dino ostatnio, to moja mama chciała sobie kupić na przykład, nie wiem, jakąś tam rzecz, ale chyba klej do szkoły, bo wtedy nie miałam, bo mi się zepsuł. Dawno kosztował ten klej jakieś 7 zł, a teraz jakieś 20 zł zrobił. Ja nie mogę, na poważnie, to są debile w sklepach, że masakra. Już mi się nie chce do tego sklepu chodzić jak Dino. Mi również. Ej, a w ogóle mogę wam coś powiedzieć? Jasne, Patrycja, mów co chcesz. Właśnie. A słyszeliście ostatnio, że pojawiło się nowe masło w sklepie? Znaczy, nowa firma się pojawiła w sklepie. Jaka? Właśnie, jaka firma, Patrycja? Znaczy, w sensie nowe masło się pojawiło w tym sklepach i wiecie, jak się nazywa? Daję wam podpowiedź. Zaczyna się na literkę F.
Niech zgadnę. Finu? Tak, Fiona, skąd wiedziała? Bo niedawno byłam w sklepie ze starymi i widziałam, że pojawiło się nowe masło w sklepie, czyli Finu. Ja też coś o tym słyszałam, że jest Finu w sklepach i w ogóle, ale ja wzięłam to Finu, ono było zajebiste. Naprawdę jak smakowało? Smakowało to tak, że normalnie to było dobre jak z bajki. Serio, Kornelia? A w ogóle jadłaś z czymśkolwiek, na przykład kanapkę z masłem Finu, czy jak? No właśnie. Ja próbowałam to Finu, ono jest zajebiste. Ona znajduje się w Lidlu, w Jagodzie i takie tam. Pewnie musiało być smaczne, Kornelia, co nie? Taka kanapka z masłem. No oczywiście, Agata, przecież to było zajebiste, a nie? Jak jeszcze nie próbowałaś, to ci polecam to kupić. To jest zajebiste w cholerę. Wow, nigdy wcześniej nie jadłam Finu. Znaczy w sensie nie smarowałam masłem. Nie smarowałam kanapkę tym masłem, ale pewnie musi być smaczny, ja chętnie kupię dzisiaj. To daj znać, jak ci smakuje, dobra? Jak ci smakowało. Spoko, Kornelia. Dobra, skoro my tu rozmawiamy o jakichś tam pierdołach o maśle, Finu, to może zamknijmy ten temat i może porozmawiamy o czymś innym, skoro jeszcze nie ma chłopaków i dziewczyn. A właśnie, bo dzisiaj fizyka i musimy iść do szkoły, no bo bez chłopaków i dziewczyn nie pójdziemy do szkoły. Jak ich nie będzie, to powiemy nauczycielce, że jesteśmy chorzy. No w sumie dobry pomysł. Właśnie. Uwierzcie mi, oni zawsze będą, chłopaki i dziewczyny, zawsze będą. Naprawdę? No Kornel, przecież nie miej mnie za idiotkę, przecież rzeczywiście, że tak. Zawsze chłopaki i dziewczyny będą, uwierzcie mi, zawsze będą. Oni nigdy nie opuszczą żadnego dnia w tygodniu. Naprawdę? A jak kogoś nie będzie, to pewnie opuszczą. No to pewnie tak, Patrycja, ale nie każdy jest w tej szkole, więc no, takie właśnie rzeczy, nie? Dokładnie. Dobra, no to może lepiej porozmawiamy o naszych starych, co tam u nich słychać. No. No to tak, Aurora, jak tam twoi starzy się miewają w chacie? U mnie moi starzy mają się świetnie. A u ciebie, Kornelia, jak tam twoja mama? U mnie zajebiście. A Patrycja i Agata, jak tam wasze mamy? Lepiej już nie wspominać, dzień jak co dzień. Matka ciągle do mnie pyskuje, że mam co chwilę myć podłogi i posprzątać cały dom. Ja, ty to masz najgorzej w domu, co nie? No, ty masz taką głupią mamę, że normalnie ja ją zabiję. I znajdziesz jakąś inną mamę. Nie no, Antonina, bez przesady. Ja rozumiem takie rzeczy, ale Walerii będzie smutno, że ojej, że mamy nie ma, bo umarła i gówno mnie to obchodzi. Ja będę kiedyś tam mówiła w myślach. W sumie twoja matka rzeczywiście jest głupia, więc i tak jej nie słuchaj, bo ona ci coś wymyśli podstępnego i może na przykład jakbyś poszła na jakąś imprezę, to by pewnie byś się zapytała, a matka by twoja by ci powiedziała, że nie, no bo masz zostać w domu i masz się nie umawiać z koleżankami, z przyjaciółkami w sensie. No wiem o takich rzeczach, Patrycja, ale jak idę na przykład na imprezę z wami, to i tak matkę mam w dupie i nie będzie mi mówiła, co mam robić. Dokładnie. No.
A Patrycja, jak tam u ciebie twoja mama? U mnie moja matka ma się świetnie. Nie zabrania mi wychodzić z wami, nie jest niemiła i w ogóle. Tylko moja matka jest zajebista jakby co. No to ja akurat, Patrycja, rozumiem twoją mamę. Świetnie można się z nią dogadać i w ogóle. No, ja ci współczuję takiej zajebistej mamy, a ja mam taką cholerną matkę, że mi normalnie wszystko zabrania. Wszystko! No wiem, Agata, jaka jest twoja mama, już nawet o tym nie wspomina, tylko my musimy teraz słuchać Patrycji. Jak coś. Spoko, spoko, nie ma problemu. A w ogóle zauważyłyście, jak moja mama jest dla mnie miła i dla mojego brata Eryka, nie? No oczywiście, że tak, Patrycja. Ja u ciebie raz byłam w chacie i wiem, jaka jest twoja mama. No, ja też u ciebie byłam w chacie, Patrycja, i wiem, jaka oczywiście jest twoja matka. Ona zawsze jest miła, zawsze. Ona we wszystkim pomoże. Dokładnie, ja akurat znam twoją mamę, więc i tak można się z nią świetnie dogadać, jak ty to, Sabina, mówiłaś, co nie? Oczywiście, Fiona. No, to fajnie, że znasz moją mamę, Fiona, bo ja bo moja matka jest zawsze zajebista, ona we wszystkim pomoże. No. O, patrzcie, co? Dziewczyny i chłopaki idą. Nareszcie. Dokładnie. Hejka dziewczyny, hej Gloria. Siemka laski, siemka Eleonor. Cześć, cześć Madison. Hejka mordeczki, hej Britney. Siemanko, siema Riley. Elo laski, elo Delfino. Hejka, hej Klaudia. Hej, hej Luna. Hejka, hej Cordelia. Hej laseczki, hej Brooklyn. Siemoza dziewczyny, hej Marlena. Hejka, hej Lyria. Siemka, siema Aniela. Hejka, hej Edmund. Siemka, siemka Charlie. Hejka, hej Lidia. Hej, hej Jacob. Siema, siema Denis. Hej, hej Inui. Siema, siema Melanie. Hejka, hej Taylor. Wow, ale was dużo, co nie? No, no to co, moi drodzy przyjaciele, może idziemy już do szkoły, no właśnie. A po co tak w zasadzie? No właśnie. Jakby co, oczywiście nie mówimy nerwowo, co nie? No jasne, że nie, a czemu? A czemuż to? Dokładnie. A no bo wiecie, bo dzisiaj jest piątek i w ogóle dzisiaj jest fizyka, co nie? Więc jedna luźna lekcja i potem do domu. Wow, naprawdę? No a nie Gloria? A, myślałam, że mamy tyle lekcji dziś. No jak Gloria? Przecież Dzisiaj jest krótko, bo dzisiaj jedna lekcja jest, bo mamy dopiero fizykę z panią Malwiną. Z panią Malwiną? Ja nie wiedziałem, że mamy fizykę z panią Malwiną, co nie? No, kto by się mógł spodziewać, Denis? Dokładnie. Ty, ja nawet nie wiedziałem, że mamy fizykę z panią Malwiną. A to ta, pani Malwina to pewnie jest ta nauczycielka zebra, tak? Tak, Jacob, to jest właśnie on. A, no tak, przecież zapomniałem. Pani Malwina wydaje się bardzo miła, co nie? Oczywiście, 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 oczywiście. My się z tobą zgadzamy, Jacob. Przecież pani Malwina jest zajebista. Dokładnie. Dobra, przyjaciel, no to co, idziemy do tej szkoły, co nie? Jasne, Felina. Właśnie, jasne, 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 jasne. Jasne jak słońce. Dokładnie. No to na co wy jeszcze czekacie do cholery? Chodźmy. No właśnie. No to chodźmy, nie mamy wiele czasu do stracenia. Chodźmy. Właśnie. Chodźcie, już idziemy. No to chodźmy wszyscy, co nie? Oczywiście. Idziecie? Idziemy, idziemy, Brooklyn. No właśnie. Dalej idziecie? My idziemy, idziemy. No właśnie, Luna. Dalej, dalej, bo nie ma czasu na pierdoły. Dokładnie. Musimy oczywiście zrobić miejsce dla pani Malwiny, żeby przyszła. Właśnie. Róbcie miejsce. No już robimy, Charlie, uspokój się. No właśnie. Chodźcie wszyscy. No już, już, już. Właśnie. Ach, teraz tylko poczekać na panią Malwinę. Właśnie. A będzie dzwonek, prawda? No jasne, Nadia, czemu nie? Dokładnie. Ale chociaż dobrze zrobiliście miejsce, bo przynajmniej pani Malwina, jakbyśmy stali koło drzwi, to by pani Malwina wtedy by nie przeszła przez nas oczywiście. Dobrze mówisz, Eleonora. Dzięki. Nie ma za co. Chociaż dobrze, bo jedni są tu, a drudzy tam. W sumie, Cordelia, masz rację. Właśnie, Britney dobrze ci mówi. No, dobrze powiedziała. No właśnie. No. A niby z babą mamy fizykę, co nie? No. Dobra, jest dzwonek, chodźmy na lekcję. Właśnie. Dzień dobry, uczniowie i uczennice. Czas zaczynać lekcję. Dobrze, proszę panią. Dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią. Chodźcie do klasy. Dobrze. No dobra, no to idziemy teraz na tę lekcję. Właśnie.
Dobrze, i proszę was jeszcze, żebyście zrobili zadania ze strony 22. Zadania 2, 4 i 5. Dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią. Dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią. Dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią, dobrze, proszę panią. Mam nadzieję, a teraz żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym tygodniu. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, chodźmy już, spływajmy z tej lekcji. Właśnie. Stary, no to chodźmy, co nie? No. Dobra, chodź Lidia, idziemy już. Już, już, już. Zmywajmy się z tej lekcji. No to zmywajmy się, chodźcie. Dobra, chodź Delfina, już idziemy stąd. Dobra, dziewczyny, no to idziemy, co nie? No. Chodźcie wszyscy. Już, już, już. Właśnie. Chodź, Madison, idziemy już. Spoko, Brooklyn.
No więc tak, guys, co my tu teraz właściwie tu robimy, bo nie wiem. No właśnie, o co tutaj chodzi? Bo ja też nie wiem. Cóż, może mamy dla was taką, no, propozycję. Jaką? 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 Jaką masz propozycję dla nas, Cordelia? No właśnie, my chcemy się dowiedzieć, prawda? No dokładnie. A może chcielibyście może na przykład, nie wiem, się gdzieś spotkać, na przykład porozmawiać o czymś tam pod czyimś domem, o jakichś tam pierdołach, o naszym prywatnym życiu, co wy na to? W sumie, Cordelia, czemu nie? To jest zajebisty pomysł, co nie? Oczywicha. No zajebisty, oczywiście, że tak. No. No to chodźmy. Ciekawe, ile to spotkanie będzie trwało, bo zazwyczaj trwa to spotkanie bardzo długo. Oj, na pewno Aniela nie aż tak długo będzie to spotkanie. A ile będzie trwało? No w sumie jakieś może 10-15 minut. Jakiś tam pierdołach o prywatnym życiu naszym, co wy na to? No w sumie zajebisty pomysł, Cordelia. Właśnie. No to co my tu jeszcze do cholery jasnej robimy? Chodźmy. No właśnie. No to chodźmy na to spotkanie, chodźcie. Dokładnie, Sabina dobrze mówi. Chodźmy. Okej, sami tego chcieliście. Dobra, umowa stoi, ja też w to wchodzę. Ja również.
Dobra, więc o czym będzie tutaj gadka? No właśnie. Więc tak, nasza gadka będzie o jakichś tam pierdołach ze sklepu, może z tego, o naszych prywatnych życiach, może o waszych starych, co tam u was słychać. Zajebisty pomysł, Cordel. Właśnie, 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 właśnie. No dobra, no to możemy porozmawiać, o czym chcemy, prawda? Jasne, czemu nie? Właśnie. Dobra, no to najpierw porozmawiajmy o cenach w sklepach, bo ceny ostatnio w sklepie są jakieś nie chore. Dokładnie. No w sumie to jest zajebista gadka na ten temat, co nie? Jasne. No to o jakim sklepie chcecie porozmawiać? Może porozmawiajmy o Biedronce. Spoko pomysł, właśnie. Wiecie, że w Biedronce ostatnio coś podrożało, prawda? Zauważyliście to? No jasne. A czemu nie, Brooklyn? Dokładnie. No to mówcie, co przedrożało. No cóż, ci debile znowu będą żonglowali cenami. Widziałam, że ostatnio parówki podrożały i one kosztowały 5 zł, a teraz kosztują jakieś 25 zyla. O kurde, to naprawdę sporo. No, nie no, oni są debilami po prostu ci pracownicy, co nie? No właśnie. Ale oczywiście te parówki były w promocji, no bo były niby kiedyś tam 5 zł, a teraz jest 25 zł. Do cholery. Nie no, ci pracownicy to są masakra. Nic nie robią, nudzą się, czy o co mi chodzi, to ja nie wiem. Ale co chwilę żonglują cenami, bo wcześniej było tanio, a teraz jest drogo. No dokładnie. Ale bez przesady, żeby żonglować cały czas cenami, to jest trochę wielka przesada. No właśnie, Patrycja, dobrze mówisz, nie? No oczywiście. Ale słuchajcie, mnie też spotkała taka sytuacja. Jaka? Właśnie, jaka, Gloria? No bo ten, słuchajcie, bo jak ja ze starymi byłam w sklepie, chyba w tym tygodniu, jakoś tak, chyba po szkole, w czwartek, to wiedziałam, że jabłka podrożały, bo były po 4 zyla, a teraz jest po 12 zł. O kurde, to bardzo wielka różnica. No, w ogóle jak ci debile mogli podrożyć jabłka? No, ja chciałam sobie kupić jabłka, znaczy oczywiście kupiliśmy jabłka i zapłaciliśmy za nie. I za coś jeszcze, bo mieliśmy większe zakupy, ale to bardzo większe, że stara musiała płacić chyba z jakieś 130 zł. O kurczę, naprawdę współczuję ci, pewnie twoja stara straciła tyle pieniędzy. No tak, Marlena, straciła tam parę, ale jeszcze na nie zarabia. A, okej. Jezus Maria, 100, 130 zł za takie coś. Nie, no bez przesady. Właśnie, to wielka przesada.
W ogóle rozumiecie, to jaka masakra. No wiem, Gloria, jak to było, przecież nam wszystko powiedziałaś, co nie? No właśnie. Ale to już mnie teraz zdenerwowało. Jak ci debile mogli podrożyć jabłka? 5 zł, a tu proszę, taka niespodzianka. Podrożało jabłko, no zajebiście, no. A w ogóle jak byliście w domu, nie? Bo nam chyba wtedy teraz o tym nie mówiła. Jak smakowały jabłuszka? No zajebiście smakowała Eleonora, a jak? Nie jest tak, tylko pytam, bo nie powiedziałaś nic na ten temat. A, okej. Dzięki za przypomnienie, nie ma sprawy. Dobra, o czym teraz będzie gadka, bo stoimy jakieś chyba nie ten 4 minuty, no to o czym teraz będziemy rozmawiać? Właśnie. Cóż, może być gadka o naszych starych, co tam u nich słychać, co nie? W sumie, Britney, to jest zajebisty pomysł, co nie? Oczywicha. W porządku, sami tego chcieliście, no to będziemy o tym rozmawiać, co nie? Oczywiście, no. No to tak, Aurora, jak tam u ciebie twoi starzy? Moi starzy mają się w porządku. No to zajebiście, co nie? Oczywiście. A jak tam u ciebie twoi starzy, Brooklyn? Zajebiście tak samo, a co? Nic, tak tylko pytam, z ciekawości. A, to spoko. Ej, Britney, a jak tam twoi starzy się mają? Zajebiście, to super. A, i oczywiście możemy porozmawiać o naszych rodzeństwa, co tam u nich słychać, co nie? Świetny pomysł, dokładnie. No to jak tam twoje rodzeństwo, twój brat, Aurora? U mnie mój brat ma się świetnie. A twoja siostra? O Boże, już nawet nie wspominaj tej debilce. Dzień jak co dzień. Mówiłam to od rana. A, no tak, zapomniałam. Jak zanim wy przyszliście, chłopaki i dziewczyny, bo Agata nam wszystko powiedziała, co nie? Dokładnie. No. Ja wiem, jaka jest twoja siostra, Agata, już nie musisz nam mówić. Przecież jak byliśmy w szkole, to my już wszystko o tym wiemy, co i jak, co nie? Właśnie. Albo nawet jak żeśmy kiedyś tam rozmawiali przed szkołą, to Agata wszystko mówiła nam, co nie? No. A jak tam twój brat, Patrycja, jak tam twój brat Eryk? Mój brat ma się świetnie. To super, co nie? No. Ty jak zwykle masz fajnego brata i w ogóle, a Agata ma nienormalną siostrę. Właśnie, która nazwała mnie idiotą ostatnio. Bardzo źle cię potraktowała, bardzo źle. No właśnie. Pożałuję tego wszystkiego, co nam zrobiła. Dokładnie. Dobra, ale nie teraz o tym mowa, co nie? No jasne. Dobra, możemy jeszcze trochę chwilę porozmawiać i może wtedy idziemy na chatę, co wy na to? Myślę, że to jest zajebisty pomysł, Edmund. Dokładnie. Dobra, no to jeszcze chwilę porozmawiajmy o naszych starych i wtedy pójdziemy na chatę, co?
No, w porządku. Możemy też oczywiście porozmawiać o rodzeństwach naszych, jeśli tego chcecie. Właśnie, możemy porozmawiać o rodzeństwach tylko. No, w ogóle tak szczerze, Cornelia, jak się miewa twoja młodsza siostra? Moja młodsza siostra? Ty, Cornelia, masz młodszą siostrę? No a nie, Eleonora? Ty nawet nie wiesz, jak moja chyba siostra wygląda. Nie, tylko tak po prostu zapytałam, bo twojej siostry młodszej nigdy nie wiedziałam nawet. Nie wiedziałam, że ty masz siostrę. Młodszą w dodatku. Wiecie, jak się nazywa moja młodsza siostra, co nie? No, moja siostra młodsza nazywa się Fox. Ładne imię, teraz się właśnie o tym domyśliłam. Ja też. Tak poza tym dzięki, Foxy to jest bardzo, to bardzo ładne imię na tym świecie, co nie? Oczywiście, że tak, Cornelia. No właśnie. Dobra, guys, no to chodźmy w końcu do tego domu. Okej, spoko. No dobra, no to co my będziemy tutaj do jasnej cholery robić? Chodźmy do tego domu. Dokładnie. No to chodźmy. No to tak, może widzimy się do przyszłego tygodnia albo coś takiego. Zajebisty pomysł, Cordelia. Właśnie. No to widzimy się za niedługo, co nie? Oczywista. No. Chodźmy więc do domu. Dokładnie. Dobra, no to do zobaczenia za niedługo, co nie? No oczywiście. No okej, spoko. Chodźcie, idziecie? Idziemy, idziemy. No właśnie. Chodźcie, chodźcie, idziemy do chaty. No dobra, dobra, Marlena, przecież wiemy. No właśnie. Dalej, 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 bo nie ma na was czasu. No właśnie. Ja muszę być bardzo wcześnie w domu. Ja też. Ja również. Jak się starzy dowiedzą, że byliśmy bardzo długo w tym mieście, to naprawdę się wkurzą. No właśnie. Ale dobra, już nie teraz o tym mowa. Idziemy na chatę. No właśnie. Tylko pamiętajcie, skręcamy w prawo jak zwykle na chatę. Dobra, dobra, Cordelia, przecież wiemy. No właśnie. Dobra, no to widzimy się do kiedyś tam, co nie? No oczywiście, że tak. No to na razie, na razie, na razie, na razie. Nara.